Jezu, mieszkanie, wejdź, proszę, usiądź na ziemi. Ja rozglądam się poddali. Może ogień zapalić, przynieść podziękę.
O Boże, w Ciebie wierzę i opatrzność Twoją. Przyjmij dzisiaj podziękę moją. Wielbi duszę Pana mego, noc zbawienia jest ludzkiego.
Witaj, Jezu, na tej ziemi, położony w żłobie. Witają Cię aniołowie, kłaniają się Tobie.
W żadnej gospodie narodziła się w stajni ubóstwie i chłopie. Szybko leży Jezu nam w stajni naszym Panie. Ale chciałeś przyszedł na ziemię po nas kochany Pan.
A teraz, mili aniołkowie, niech każdy dzieciątku, jakie kocha, powie. Zaśpiewajmy mu chwałę, stańmy przy nim w kole, ja mu nóżki ucałuję od wszystkich aniołów.
Narodził się w stajence Pan i Król. Idzie lecieć ludzkiej nędzy, leczy ludzki ból. Gdzie szczęście brak na świecie, skąpany po gdzie dobry za otuchę, złu położyć kres. Trzeba tę nowinę zanieść hen do ludzi. Niech wstaną ze snu, niechaj się ucieszą. Pokłonić się Jezusowi do Betlejem śpieszą.
Niechaj przyjdą wszyscy tu do stajenki, do małego Jezusa i swojej panienki.
Niechaj przyjdą wszyscy jako ci skarceni, niechaj przyjdą miłości spragnieni, niechaj przyjdą cierpiący, smutni, spracowani, pokój i wesele Bóg wam niesie dary.
Śliczna Panna Syna kołysała, z wielkim weselem aniołom śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko, wszystko stworzenie, śpiewaj Panu swemu, pomóż radości wielkiej sercu memu. Li, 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 laj, wielki królewiczu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu, sypcie się z nieba, mili
Aniołowie, śpiewajcie Panu, niebiescy duchowie, li, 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 laj, mój wonny kwiateczku, li, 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 laj, ubogi żłóbeczku, li, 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 laj, mój wonny kwiateczku, li, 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 laj, ubogi żłóbeczku.
I na święta.
Będę ci odtąd matką na świecie, a bratem twoim Jezus to małe dziecię.
O, jak się cieszę, nie będę już sierotą. Co to, widzę gwiazdkę złotą. Ona mnie wołała, czyś ty tego brata Janka nie widziała?
Czyś ty, Jagusiu?
Ja, gwiazdka mnie olśniła, do szopki przyprowadziła. Tu znalazłam życie.
O Boże, nie chcę życia bracia broni Jezus. Składaj sobie pokłon, święty dzieciniec. Zastąpiła świata chłodu, aby zbawić ludzi różnych.
Miłością kochać się będziemy wzajem, a życie w zgodzie będzie naszym rajem.
Boże, żebyś mi łaskaw, to idę na kolanach i moi bracia też idą, ta rzesza spracowana. Ach, ubogi człowiek, przed tobą padamy, czymżeś mnie pomógł sobie.
Pastuszkowie, bracia moi, a zaśpiewać i rozweselić małego Jezuska nie chcecie?
Chcemy, chcemy. Betlejem dzisiaj, Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają,
Opatrzajcie, bracia, i usuńcie się na strony, bo tu jacyś króle idą.
Hej, ludziska, zbierajcie miejsca takich wielkich gości. Idą, idą, już są blisko, tacy strojni, aż się błyska.
W moim kraju, hen daleko, usłyszałem o tobie. Witam cię, Dziecię Boże, położone w żłobie. Gwiazdka twoja mnie do ciebie prosto poprowadziła, złotą fleszę ci przyniosłem, o dziecino miła.
Ja przyniosę ci kadzidło pachnące, by cię uczcić, Dziecię Boże, na sianku leżące.
A ode mnie gorzka mirra dla ciebie zebrana, gdyś z wielkiego nieba przyszedł, aby cierpieć za nas.
Dzień narodzenia Syna jedynego, Ojca Wszechwiecznego, Boga prawdziwego. Wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy. Hej, kolenda, kolenda. Wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy. Hej, kolenda, kolenda. Panna porodziła niebieskie dzieciątko, w żłobie położyła małe pamolątko.
Pasterze śpiewają, na mulach grają, hej, kolenda, kolenda. Pasterze śpiewają, na mulach grają, hej, kolenda, kolenda.
Z dalekiego my Krakowa do Ciebie przybyli. Witaj nam, Dziecino droga, witaj, Matko Jezusowa.
Witaj nam, Józefie, święty pastuszkowie, na znak dany znalazłszy Pana nad Pany z radością dziecię witają, Bogiem go swym uznają.
Cieszymy się po niebiosy, wznosimy razem miłe głosy, bo wesoła to nowina, Chrysta Pana rodzi Syna. Bijcie krowy, trąby grajcie, a Jezusa przywitajcie nowonarodzonego.
Witaj, śliczne niewiniątko, ze z nieba zesłane dzieciątko. Dalej, bracia, dalej w taniec krakowiaka odegramy.
Jeden miał koników siedem, pojechał na wojnę, został mu się jeden.
Dziękujemy, gości mili, za wasz hojny sercu dar. Niech wam dziecię błogosławi, pokój wszystkim da.
Wejdź, święta Boża Dziecino, w każdego domu progi. Błogosław rodzinom, niech panuje w nich miłość, braterstwo i zgoda. Niech dobroć w nich żyje.
Ciemna nocy niepojęta, drzewo, co na mrozie pękasz, pomóżcie mnie umęczonej wędrować w dalekie strony. O Józefie, ty mnie wspomóż, byśmy doszli gdzieś do domu, już ból me ciało przeszywa, a gdzież ja będę rodziła? Ani łyżki, ani miski, Ani deski na kołyski, ani płatka, ani szmatka. Cóż ja pocznę, biedna matka? Ciemna nocy niepojęta, drzewo, co na mrozie pękasz, pomóżcie mnie umęczonej wędrować w dalekie strony.
Rysy po śniegu rysują, z nieba z nawołują. Gdzież ja samotna w tej drodze Bożego Syna urodzę? Już nie mogę płakać żalu, już mnie stopy ogniem palą. A tu jeszcze taka droga, ani domu, ani ognia.
Ciemna nocy niepojęta, drzewo, co na mrozie pęka, pomóżcie mnie umęczonej wędrować w dalekie strony.
A na nowe tysiąclecie może to właśnie hasło weźmiecie, przeczytajmy je głosem gromkim. Chrystus wczoraj, dzisiaj, na wieki. Chwyćmy się teraz za ręce, że żyć w braterstwie będziemy, zaśpiewamy to w naszej kolędzie, zanim się rozejdziemy.
Był pastuszek bosy, na fujarce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba ziemi przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił i biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. Był pastuszek bosy, na nóżki miał, ale dobry anioł ciepłe butki dał. Wziął pastuszek owce, pobiegł tak jak miał przed siebie, a na niebie blask od gwiazd, od gwiazd, a na niebie blask od gwiazd, od gwiazd. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dzień. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, a na niebie blask od gwiazd, od gwiazd, a na niebie blask od Od gwiazd.
Ponieważ jutro obchodzimy Dzień Babci, a pojutrze Dzień Dziadka, ja w imieniu wszystkich tu dzieci zebranych chciałam złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim babciom i dziadkom. I wspólnie razem chcieliśmy zaśpiewać im 100 lat.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Życzymy, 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 życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce Maryi.
W imieniu własnym, ale przede wszystkim całej wspólnoty parafialnej pragnę podziękować naszym aktorom. Wielki, mały człowiek, mały wzrostem, ale wielki duchem, albowiem już sięga po sztukę aktorską. Myślę, że będę wierzycielem wszystkich, kiedy złożę Wam gorące podziękowania za ten występ, za to przybliżenie nam tajemnicy Bożego Wcielenia. Ten występ był pierwszym, ale myślę, że będzie się kontynuować i w następnych latach. Czego Wam z serca życzę i o to Was proszę. Jeszcze raz może podziękujmy tym aktorom śpiewem. Jest jakaś dziękczynna piosenka?
No tylko to, co życzymy, to najlepsze, nie?
To my teraz im życzymy.
Życzymy,
życzymy.
Życzymy, życzymy. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce Maryi. Niech miłość i radość w sercu waszym gości. Niech nigdy nie braknie, niech nigdy nie braknie ludzkiej życzliwości.
Niech nigdy nie braknie, niech nigdy nie braknie ludzkiej życzliwości. I również pragnę podziękować organizatorom tego naszego dzisiejszego wieczoru i wszystkim, którzy przyczynili się do tego występu. Przede wszystkim młodzieży z KSM-u. Myślę, że będę prekursorem, kiedy złożę taki mały prezencik na ręce KSM-u, ale z prośbą, aby przekazali też wszystkim, którzy mieli jakiś udział, jakikolwiek udział w tych jasełkach. Ten słodki prezencik jest jeszcze w mojej torbie, ale on będzie za chwilę wam przekazany. Smacznego.